No hejka, jestem znowu z Wami. Jest tutaj taka troszkę lipa, dlatego że nie mam mikrofonu krawatowego, to wymusza to te ustawienie aparatu w taki sposób, żeby aparat łapał też mój głos, bo inaczej będzie bardzo słabo słyszalny. Więc takie, a nie inne ustawienie. Mam nadzieję, że odegra to swoją rolę tak, jak powinno. Mam doświetlanie górne, <laughs> mam doświetlanie latarką i będę się prażył jeszcze, bo muszę mieć zamknięte okno, dlatego że jest bardzo duży hałas z zewnątrz. A mieszkanie przy głównej ulicy ma swoje zalety, teraz je wymienię. Hmm, dobra, to już po nich. Wymienione. Ok, mam tutaj ściereczki, bo będzie bardzo dużo kurzu, więc dla niemowląt ściereczki. Elwirę muszę przeprosić. Eksmitujemy na chwileczkę panią. Hopsa. Na parapet. No i co? Od czego by tu zacząć? Najpierw trzeba by było pozbyć się wszystkich kabli. To będzie tak pogadankowo. Karta graficzna e, GeForce Zotaca G T X tysiąc osiemdziesiąt została wybrana dlatego, że raz, one są jedne z najtańszych na rynku, to znaczy Zotaki ogólnie, a przynajmniej były, nie wiem jak to w tej chwili się kształtuje. A druga sprawa, że mają pięć lat gwarancji. To jest akurat to, na czym bardzo mi zależało, ponieważ gdy będę wymieniał tę kartę, to otrzymają mój syn. To był taki cel przyszłościowy. Akurat ta wersja nie ma jakiegoś najlepszego chłodzenia, czy w ogóle czegoś tam lepszego niż inne, nawet taktowanie miała lekko zaniżone. No ale tak jak mówię, tutaj najważniejsza była ta długość gwarancji, a i cena była rewelacyjna i tutaj jeszcze też bardzo chciałem podziękować anonimowemu koledze, bo załatwił mi tę kartę w bardzo dobrej cenie, więc w ogóle nie ma o czym mówić. Jest świetna, służy przecież już tak długo i będzie służyła nadal. Jedynym jej chyba zgrzytem, kiedyś był problem, nie chciało działać oprogramowanie i ten napis z Zotaca nie mogłem zmieniać koloru, no ale dobra, to można pominąć. To akurat są dosyć częste problemy z tymi kolorami, z tym wszystkim. No niestety to nie jest gotowy produkt od jednego producenta, żeby to wszystko działało tak porządnie, jakby się chciało. Problemy z oprogramowaniem zostały już rozwiązane i po zainstalowaniu dodatkowego tam, do, prócz oczywiście sterowników z Nvidia, jakiś pierdół od Zotaca, można już ustawić sobie kolorki, więc dlatego taki fajny czerwony był. Wcześniej po prostu świecił cały czas na biało.
Co z nią jeszcze? Jest problem taki poważniejszy. Czasami nie wiem właściwie od czego to zależy, bo to nie jest tak, że na przykład popracuję na, i rozgrzeje się i potem to się dzieje. Jeden z wentylatorów cyka i te cykanie przypomina mi działanie dysku twardego, tak, takiego talerzowego, nie? <laughs> No i to strasznie denerwuje, takie chrobotanie. To jest akurat bardzo niefajne. Mogłem sobie przytargać jeszcze jakiś inny śrubokręt. Ale no, to są tylko takie momenty, kiedy to słychać wieczorem, jak już siedzę przy pełnym wyciszeniu pokoju. No to on tam sobie raz na minutę zrobi takie skrop, skrop, to jest do przeżycia. Z takiego powodu na pewno go nie będę oddawał na naprawę gwarancyjną. Wyciągnę jeszcze najpierw ten wentylator tutaj, żeby nam nie przeszkadzał. Lustrzana powierzchnia jest rewelacyjna. Mam nadzieję, że za dużo mnie tam nie będzie widać, bo to tam nie wiem, czy byłby najszczęśliwszy widok. No, nawet się w miarę wyspałem. <laughs> Zalałem sobie kawę, chyba nie wspomniałem, zbyt letnią wodą i jestem nieszczęśliwy. Ale zaraz ją wypiję. Jestem przyzwyczajony do picia zimnej w pracy, bo przecież sobie robię i jadę, pracuję, wracam, piję zimną, no ale to raczej chodzi o to, że się nie zdąży, e, znaczy nie zdąży. Może się nie, e, no nie zrobić tak, jak powinna, nie zaparzyć. Dobra, karta sobie wyjdzie. Chodzi, hops. Wciskanie portu P C I to jest też coś, co lubię. A, i tu jest taki jeszcze myk z obudową i z płytą główną. Strasznie ciężko jest tutaj tą kartę wyciągnąć, w zasadzie bardziej ciężko jest ją zamontować niż wyciągnąć, bo to jakoś tutaj zaraz wyszarpię. Haczy już tutaj śledź, a tam płyta główna nie pozwala wyjść, bo jest bardzo ciasno. No i to jest też takie manewrowanie, no. Żeby, żeby, żeby gdzieś nie zahaczyć. O, może w tą, może w tamtą. Nie, może jednak, może jednak tak. Tutaj sobie trochę pomogę. No i jest. Zotaczek. Bardzo seksowny. Tak wygląda. Ta lepsza wersja, która ma no, lepsze chłodzenie, wydajnościowo jest lepsza i tak dalej, ma wyższe zegary, ma trzy te chłodzenia. Ona tam się chyba A M P Extreme nazywa, a ten jest po prostu A M P czy coś w tym rodzaju. Kiedyś ampy to były te mocniejsze wersje podkręcone fabrycznie. W tej chwili, znaczy w tej chwili, no dziesięć osiemdziesiąt już jest przecież od dłuższego czasu na rynku.
Były ampy po prostu, no po prostu ampy jako karta. A bardzo ładny jest. Mnie on się bardzo podoba. A Amp Extreme dopiero jest tą podkręconą. No i faktycznie podobno była bardzo dobra. Trochę chyba droższa. Nie jestem pewien. No ale tak jak mówię, ja za bardzo miałem wybór, ale go nie miałem do końca. Ten wybór był najlepszym. Hops, może, może dyski. Hmm? Z dyskami nie miałem żadnego problemu na szczęście nigdy i mam nadzieję, że to pozostanie. Bałem się o te dyski przy montażu, ponieważ nie ma tego miejsca zbyt wiele i po prostu wszystkie kable musiały być tak wciskane na siłę, że bałem się, że może być któryś uszkodzony. Pójdzie jakieś uszkodzenie przez właśnie pogięty, połamany kabel, tudzież dane mogą się stracić, czy coś w tym rodzaju, no bo po prostu kabel, kabel, kabel. No zakurzony jestem troszkę. <laughs> Goodramik. Goodram, bardzo fajny, bardzo dobry dysk. Swego czasu były bardzo polecane, bo one były na dobrych kościach i nie były bardzo drogie, no bo to taka średnia półka sklepowa była. To jest no ten w okolicy dwieście pięćdziesiąt sześć, czyli tam nie wiem, dwieście czterdzieści ma, czy coś w tym rodzaju. Te pojemności były różne, dokładnie już nie pamiętam. No ale bardzo dobry dysk i od niedawna no, stoi na nim system. No i właśnie na nim system będzie, a wcześniej był na Crucialu. W zasadzie nie ma żadnej różnicy według testów, to samo. To te same są kości. Jedynie co na ten Crucial, jak ostatnio sobie sprawdzałem, to wyskoczyło mi tam coś takiego, że miał jakieś awaryjne załączenie, wyłączenie czy coś, nie wiem, jakiś błąd w sterowniku prawdopodobnie wyskoczył. No chyba że po prostu któraś z, nie wiem, awarii blue screenowych czy jakiegoś innego restartu była winą tego, a nie czegoś innego. No i też być może nie zdarzyło się to po prostu podczas mojego użytkowania komputera, no bo syn też bardzo często tutaj siedział, no to przecież mogłoby się i tak wydarzyć. Teraz mamy wakacje, więc jest u mnie przez trzy tygodnie kolejne. Przedwczoraj go przywiozłem i już przywiozłem go razem ze swoim komputerem, bo już dzielenie się już nie wchodziło w grę, jak jest tutaj tak długo. Hmm, czy tutaj jest coś? Nie, raczej nic nie ma. Ależ to nie chce wyjść. Skubaniec, ale chyba w żaden sposób tutaj nie jest zabezpieczony. Nie pamiętam. Holender. Ten środek tak wygląda podejrzanie, ale chyba go się nie wciska. Hmm. Nie, no chyba nie.
O, okej. Nic się nie urwało, czyli tak miało być, dobra. I kabelki a, z tego Mighty podświetlenia. Powiem tak, a, lubię ledy. Swego czasu to miałem taką zajawkę, jak one się pojawiły, że całe biurko chciałem sobie z tych ledów zrobić. Na szczęście darowałem sobie to. Chciałem zrobić ledy podpięte, podpięte pod płytę, dlatego że ta płyta ma w pełni sterowanie. Asus Crosshair sześć. I bardzo fajnie można zrobić, te ledy się przyłączałem do taktu muzyki, do odgłosów ogólnie. Także całe biurko by mi tańczyło w takt muzyki. <laughs> Niby fajna sprawa, ale dosyć dużo wtedy się dowiadywałem. No one mają określoną ilość centymetrów, gdzie jest dawane napięcie. To znaczy płyta, pełne napięcie, żeby w pełni podświetlenie tych lepszych ledzików działało, daje na przykład do metra, czy tam do osiemdziesięciu centymetrów, coś takiego. To jest, są oficjalne dane z Asusa. A ja chciałem pięciometrowy mieć. No, podpiąłem i ja już w tej chwili nie pamiętam. Działać działało, tylko wydaje mi się, że po prostu końcówka była słabiej podświetlona. Czy całość nawet była słabiej podświetlona, no nie pamiętam, ale ja i tak podpiąłem diody takie zwykłe, nie z tych pięćdziesiąt pięćdziesiąt, one się chyba nazywają, już nie pamiętam, te i te lepsze. A ja miałem te, których jest mniejsze natężenie na metr, więc bałem się, że po prostu jak kupię te najlepsze i podepnę pod płytę, no to już będzie dupa. Dowiadywałem się z osobnym źródłem energii, żeby to gdzieś podpiąć pod prąd normalnie, a sterowanie tutaj, ale tak, tak się nie da, albo ludzie, których pytałem o tym, nie mają pojęcia. Nie wiem, tym niemniej całe szczęście dałem sobie z tym spokój. No i, i mam spokój. Tym niemniej fajna rzecz, aczkolwiek też problematyczna, bo syn ma klawiaturę, która jest cała świecąca. No i teraz to jest Corsair bodajże. Więc oczywiście zainstalowaliśmy oprogramowanie z Corsaira, żeby zobaczyć te jego słuchawki też podpiąć, no bo tam też jest coś takiego, że na przykład w Far Cry'u można mieć podświetlenie pod... Znaczy, jeżeli w grze postać obrywa, no to się świeci wszystko na czerwono, jeżeli coś się tam dobrze dzieje, to się świeci w jakimś <laughs> milszym kolorze. Nie wiem dokładnie, jak to tam działa, ale działa. I po zainstalowaniu tego oprogramowania oczywiście wysiadło moje oświetlenie. Za każdym razem, gdy komputer restartowałem, to załączało się inaczej. Upierdliwe dziadostwo. Nie wiem, czy nie powinno się, czy powinno się raz zainstalować i nie dotykać więcej, nie kręcić, no ale to też jest bzdura, no to przecież jest P C, to chodzi o to, żeby właśnie tym kręcić, no, no to po, po to jest otwarta budowa, żeby właśnie w tym dłubać.
No i też tak to potem wygląda, że to jest tego dubaniny setki. Także fajnie, że świeci, no ale nie zawsze to świeci tak, jakbym chciał. I na przykład mam też ustawione, no bo to jest aura asusowska, to się nazywa aura. Mam ustawione, że przy wyłączonym komputerze powinny być wyłączone diody. I nie zawsze to też działało. Po prostu tak jakby na przykład Windows się zaktualizował, no to też od razu coś się tam pieprzy i w nocy mi tam latały kolorki, więc jeszcze wcześniej jak spałem w pokoju z komputerem, no to wkurzało mnie to strasznie, bo po prostu robiło się jasno w pokoju, bo skubaniec puszczał te diody na full, na sto procent, no to to jest bardzo jasne. Niebieski, zimny, jasny, no. I podobna sprawa ma się z klawiaturą. Klawiaturę mam Roccata Skeltr i tu w ogóle jest nic niezwiązane z oprogramowaniem przecież z tych, z aurą, z asusowską, z tym wszystkim. A skubaniec też czasami w nocy przy wyłączonym komputerze zaczyna mi świecić na... Znaczy, nie tak, on ma ustawione na sztywno niebieskie i zaczyna mi tym oddychaniem świecić takim jasno, ciemno, jasno, ciemno. No w tej chwili to już mam najzwyczajniej w świecie w dupie. No ale kiedyś mnie to denerwowało. Już nie sypiam tutaj w tym pokoju. O, nie chcę wyjść. A nie wziąłem sobie zwykłego śrubokręta, tylko krzyżacze, więc będzie ciężko. E, połamię to zaraz. Hmm. I to jeszcze ciekawostka a propos tego chłodzenia i kolorków. Dobra, później. E, Deepcool to jest Kestrel sto dwadzieścia, nie pamiętam. Pierwsza wersja tego Kestrela. I tak to sobie zrobili, że oni mają napisane, że to wspiera właśnie Aurę i te Mystic Light z M S I, coś tam jeszcze, coś tam jeszcze. Gówno prawda. Nie ma w ogóle takich złącz, żeby to podpiąć, e, czteropinowych tych złącz, takich jak tutaj są w diodach, pod e, płytę. Czegoś takiego. Nie ma. Tylko normalnie podpina się tutaj, gdzie jest gdzieś, o, to jest całe sterowanie tego wszystkiego. No to są normalnie podpięcie wentylatorków, jakieś pierdolety jeszcze i to jest całe sterowanie, nie? Czyli po prostu plusem, minusem zmieniam na kolejne światełka. Tam jest w pełni te R G B, więc ileś tam tych szesnaście przecinek siedem miliona kolorów, czy tam ileś. I tak facet rozróżnia ich może z dziesięć. No i pstrykasz sobie czerwony, zielony, taki duperele, albo mrugające, albo znikające i tak w-, po kolei to przechodzi, więc wypstrykałem sobie raz na czerwone, żeby pasowało i zostawiłem. Tym niemniej bardzo fajne, kolory zajebiste i na pompce też to wszystko lata i to jest bardzo fajne. Jak tak będę gadał, to nic nie będę rozkręcał, bo ja jestem kiepski w skupieniu się na tym, <laughs> co robię i, i mówieniu.
Przydałoby się też wszystko w jednym kolorze, ale to tak połatane z najróżniejszych płyt głównych. O, może teraz z powrotem na przód. Ops. Coś mi tam wisi. O, o, no chodź. O, dobra, chociaż może to... A, dobra, nieważne. Teraz tak, odepniemy płytę. Ciężko się dostać. Ale czego to siłą się nie zrobi. <laughs> Poszło. Siągaj stąd. I ramy, ramy, zaraz się tutaj do kaloryfera <laughs> docisnę, żeby się od, odprądowić. I hopsik. Z ramami też ciekawa historia. Zamówione były, no pod tego Ryzena były kupowane, ale no, drogie, znaczy jak wiecie, Ryzen jeden miał swoje problemy z pamięciami. I te pamięci, które do niego były polecane, te bidajki, czy jak im się tam nazywało, no to one były strasznie drogie, ja nie miałem w ogóle pieniędzy na takie rzeczy, więc kupiłem po prostu najtańsze, jakie były D D R cztery, trzy tysiączki, coś takiego tam chyba, tak? trzy tysiące piętnastki na jeden trzydzieści pięć V. Akurat miały być inne, nie pamiętam już jakie miały być. Zadzwonili mi, kupiłem, zapłaciłem, zadzwonili mi z Moreli, że nie ma i czy chcę Ballistixy. No, ja akurat wracałem z pracy, więc byłem w samochodzie. No mówię, że no nie mam teraz podglądu, czy parametry są te same. No te same parametry i gwarantujemy tą samą cenę. Mówię, no to dobra, niech będzie, bo już po prostu nie chciałem czekać. Ten komputer na Ryzenie i tak był składany miesiącami, no bo wtedy miałem jeszcze i siódemkę i grałem cały czas na tej siódemce. A Ryzen czekał na lepsze jutro, bo przecież e, musiałem skombinować inne części, bo i siódemka była jeszcze na D D R C trójce, więc tutaj był kupowany i przecież dodatkowy zasilacz i wszystko, dlatego że ja nie chciałem sprzedać tamtego. Chciałem, żeby były dwa, żeby móc e, streamować z dwóch komputerów. To też będzie historia jeszcze do opowiedzenia. <laughs> To będzie bardzo poważna sprawa. Nie będę już tych e, rewolteków stąd. Tutaj są... A, sobie tego stołu porysować. Tutaj są rewolteki. Bardzo fajne, cichutkie wentylatory, spokojne. One są na trzy pince, nie mają P W N-a. Ale i tak, w jakiś sposób ja tam, nie wiem, czy ja mam cicho puszczone, czy one sobie cicho po prostu działają. Nie wiem, nieważne. Ważne to jest to, że bardzo je lubię, bardzo ładnie świecą na czerwono, ale nie będę już ich przepinał tam, dlatego że zostaną tam te tajfony, jak im tam jest, na próbę. Dlatego te, w tej nowej obudowie niestety, ale będę miał malutko R G B. Chyba nie będę miał w ogóle R G B, więc Nie wiem, czy będę szczęśliwy z tego powodu, czy nie. Hmm, co ja bym tu mógł teraz wyciągnąć? Może tutaj... O cholera. Nawet nie wiedziałem, że Asus coś takiego tu ma fajnego zrobionego z podpisem. Dobra, to niech to wraca z powrotem. A, widzicie? A, zaraz momencik. Ciężko mi wycelować. O, jest, jakoś się zrobiła. Fajne, nie? I hops. To też były ciekawe przejścia z montażem tego trzy tysiące dziewięćset, no ale to też sobie zrobię osobno, bo to by wszystko było zbyt długie. Jak ja się rozgadam, <laughs> to tu będzie koniec świata. Dobra, ja myślę, że na razie to i tak chyba sobie damy spokój, co? I jak już to wszystko wyczyszczę, no to wtedy się pojawimy, bo to dłuższa sprawa teraz. No, hej.